Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z Rynku Steam. Nie tylko dzisiaj sobie pogadamy, w którą kapsułę według mnie warto zainwestować z Austinka, która jest najlepsza i pogadamy sobie, jak rozłożyć budżet. Szybki wstęp, zapraszam Was jeszcze na PirateSwapika, czyli stronę, gdzie wymienicie swoje skiny, widzowie. Link do strony będzie w opisie, macie tutaj darmowe $10 przy wymianie wraz z moim kodem ELzard, więc serdecznie zapraszam. Jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, ceny charmów, więc wymienicie dużo przepięknych krawciorów. Jest na stronie od zawalenia, dodatkowo czary można sobie zdjąć, sprzedać osobno, crafty można jakieś fajne wysnajpić, więc zawsze tutaj polecam lepiej wymienić skiny niż sprzedawać na rynku Steam. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe $350. Link będzie w opisie. A my przechodzimy do filmu, do naszych tutaj kapsuł, tak? Do naszych kapsuł i jest dużo ciekawych rzeczy. No bo jak wiecie, tutaj mamy po 8, tu mamy również, czemu to pokazuję taką cenę? To też nie rozumiem, ale nieważne. Tu mamy po 8 i tu mamy po 8 drużyn. Ale jest nowa zmiana. W Contendersach mamy bardzo dużo drużyn, czyli ile ich mamy? 4, 4, 4, 4, 16 aż drużyn. Jest to naprawdę od groma i jestem bardzo ciekawy. Wejdźmy sobie aż do gierki. Ja mam tu przygotowaną. 16 aż drużyn. Widzowie, to czekajcie, aż policzę jeszcze raz, żeby na pewno było. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 16. Ej. Czy jestem jakiś upośledzony? Ile jest w rzędzie? 3, 4, 5, 6, 7, 14, 15, 16. Nie wiem, czemu mi chodzi mi 17? Aha, bo jest to, nieważne, nieważne, bo jest to eventowo, to nie było tematu, nie było tematu. Więc jest tutaj naprawdę od zawalenia drużyn. Więc widzowie, to wpływać będzie jednak na tą kapsułę. Tylko, no wiadomo, nie tylko my tak pomyślimy, że to jest super inwestycja. Po pierwsze, ja jak zawsze preferuję tutaj rozkład budżetu. Ostatnie lata też pokazują, że autografy super wypalają, więc ja bym po prostu rozłożył swój budżet. Najłatwiej to powiedzieć na takiej stówce. W kapsułę, w którą najbardziej ufacie, na przykład dajecie w nią 50% budżetu i w dalszym na przykład 30% i 20% budżetu. Czyli tutaj 20 takich kapsuł zajmie, 30 takich kapsuł, to jest tylko przykład, i 50 takich kapsuł, bo rozkładając budżet też rozkładacie ryzyko, wiadomo, a idąc one shota w jedną kapsułę, wiecie jak to jest. Plus przypominam, te kapsuły będą na promocji, to nie jest cena promocyjna, to dla osób, oczywiście nowych osób, które nie wiedzą, cena ulegnie jeszcze promocji na 99%, no naprawdę nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żeby tej promocji nie było, chociaż może tak być oczywiście, tak? I przypominam wam, zostało wam 4 dni do typowania tutaj, również Pick'ema, więc będzie promocja. Więc jeżeli będzie promka, to wtedy kupujemy. Na promocję będzie warte około złotóweczki, tak? W okolicy złotóweczki będą te kapsuły wszystkie warte, więc spokojnie. Autografy nam też pokazały, że No nie warto moim zdaniem takich pomijać. Tym bardziej, że tutaj jest dużo też tych ciekawych autografów i no dobrych zawodników, nie oszukujmy się. Jeżeli chodzi tutaj o dobrych zawodników, to mamy tutaj legendy najbardziej, chociaż w Contendersach też mamy tutaj FaZe Clan, tak? Szkoda, że tego Simpla niestety tutaj nie ma autografu, bo jeżeli byłby tutaj już Simple i Monesi, no to no jednak by to tworzyło porządną, ale to porządną no, kapsułę po prostu, tak? Simple nie ma, ale jest Monesi, jest Nico, też są nazwiska Elish, Frozen, Rain jest, więc no też tu jest fajna paka, nie? Nie jest to to samo. No tutaj jest mało, ale jest, no zobaczcie, co jest. <laughs> Więc no, jeśli chodzi o autografy, może nie będę się tak wypowiadać, bardziej się wypowiem o drużynowych naklejkach. Więc dlatego to może być specjalne, ale patrzcie, po co to jest też dobre, że to ma tyle drużyn. Zobaczcie, co się dzieje z daną drużyną, tak? Tu jest dużo tych drużyn. Prawdopodobnie na następnych eventach na przykład połowa tych drużyn wypadnie, że ich nie będzie. No nie oszukujmy się, takie bait, może coś się wydarzyć z nimi, jest dużo czasu. Wildcard na przykład nagle upadnie, no Wildcard też jest w innych eventach. Energy nie będzie i na przykład jeszcze nie będzie, nie wiem, z dwóch naklejek Nemigi, która jest moim zdaniem prześliczna i nie będzie na przykład, wiem, że łatwiej teraz dodać, nie wiem, i na przykład Chinglish Warriors, tak, albo czegoś innego. No to jednak ta kapsuła dosyć jest wyjątkowa, tym bardziej, że ma dużo drużyn, które jakby nie są w innych kapsułach, tylko są w tej. No tak, wiem, Wildcard jest w innej, wiecie, o co mi chodzi. Więc to jest naprawdę, naprawdę spoko sprawa pod taką inwestycję. W ogóle nawet ten tutaj Blast nie jest najgorsza ta naklejka. Nie jest najgorsza. Więc to prezentuje się spoko. Dodatkowo fajne są te kapsuły pod względem, że są te folie. Wiadomo, mogą te folie nie kupować was. Też się nie dziwię wtedy, jak was nie kupują. Ale no, wiecie, o co chodzi. Czekajcie, aż... Ale dałem, kurwa, skina, jestem jakiś upośledzony, poczekajcie, bo chcę zobaczyć tylko, jak te folie jeszcze raz na zdrapaniu wyglądają. O, ścięło mi cesika. Oj, ścięło mi cesika, o. Pyk, czekajcie, chcę zobaczyć, jak te folie wyglądają na zdrapaniu. Zbadaj. I zaraz wam powiem, jak ja bym tutaj rozłożył mój budżet. Czekajcie. Czy to się jakoś mieni? Fajne też to, że to się świeci w ciemnościach, nie? To też jest super. Niby coś tam się mieni, ale tak, nie no. Może potem to jest światłem fajnie to wyglądać. Dobra, więc przechodząc. Jak ja bym tutaj te od... Przepraszam was za to, co się tu dzieje. Jak ja bym tę kapsułę rozłożył? Nie oszukujmy się. Drużyny z tej kapsuły będą się dalej powtarzać. To są drużyny, które grają, Aurora, wszystko. Te drużyny będą jeszcze długo istnieć i będą się dostawać na eventy.
Te drużyny już mniej. Tym bardziej, że mamy tutaj M80, które moim zdaniem jest ciekawe. Jeżeli 3D Max wypadnie, też jest ładną naklejką i tu coś może się zadziać, tak? Ale na przykład nie liczyłbym, że takie Falcons nie zagra, bo to jest jednak bogata organizacja, a naklejka jest przekozacka, więc leciałbym pod nią. I jeżeli ja bym inwestował 50% budżetu, zaryzykowałbym w te kapsuły. Wiem, że to może być popularne, może to nie wyjść, a ostatnie lata nam pokazały, że coś jeżeli nie jest mniej popularne, to lepiej wychodzi, ale zaryzykowałbym i poleciałbym tak. 50% budżetu w te kapsuły, 30% w te kapsuły i 20% w te kapsuły. Czyli po prostu działałbym pod takie naklejki, z którymi będzie się coś działo. Jeśli chodzi o autografy, to powiem wam tak, to też może tak zadziałać, że tutaj kapsuła z autografami, typu ta, gdzie jest najwięcej, tutaj nie ma jakichś dużo super ciekawych zawodników. Wiadomo, są też zawodnicy znani, ale nie ma dużo jakichś ciekawych. Może wypalić. Nie oszukujmy się, może tak być. Ale tak samo może wypalić tutaj inne, tym bardziej, że kapsuły nam pokazały z autografami, że też są dobre, więc nie wyłączajcie tego z swoich inwestycji. Więc jeżeli Wam pomogłem, strzelcie pilnie subskrypcję na kanale. Zapraszam Was na Piratesopika, użyjcie kodziku ELzard, darmo 10 dolarów przy wymianie i trzymajcie się. Cześć, cześć.